Proste plecy, płynne ruchy, piękna sylwetka ciała, kroki stawiane z gracją. Tego nauczyły się uczestniczki zajęć baletowych. Lekcje tańca prowadzone były w szkole artystycznej w soboty i niedzielę, stąd nazwa Weekendowa Szkoła Tańca. Kursanci wszystkich stylów pokazali swoje umiejętności zdobyte w ciągu roku. Tańczyły maluchy, młodzież i dorośli. Niełatwo było osiągnąć ostateczny efekt zaprezentowany na scenie.
To jest żmudna praca, czyli trzeba z każdej próby korzystać, bo na każdej próbie jest inny rodzaj ruchu, więc jeśli ktoś jest nieobecny, automatycznie na tym traci, potem musi nadrabiać, a kiedy instruktor to pokazuje, to lepiej jest to widzieć niż ktoś, kto już, kto, któryś z uczestników, który być może jeszcze nie do końca zna ten ruch i być może źle to pokaże po prostu.
Panie zatańczyły w rytm muzyki latynoamerykańskiej. Salsa, czacza i mambo to gorące rytmy, w których ruchy ciała są zmysłowe. Taniec brzucha z kolei wymaga niezwykłej gibkości. Jeśli do tego jest odpowiedni ubiór, to efekt gwarantowany. Uczestnicy weekendowej szkoły tańca ćwiczyli takie układy na sali tylko w towarzystwie swoim i instruktorów. Gdy przyszło do pokazu na dużej scenie, pojawiły się małe trudności.
Czasami jest stres nie tyle przed samą imprezą, ale tuż przed wyjściem na scenę, kiedy się nogi uginają, w żołądku się przewraca i każdy się denerwuje, ręce się trzęsą, w głowie czarna dziura, ale kiedy jest pierwsze takty muzyki, coś się odblokowuje i zaczynamy po prostu tańczyć.
Nie wszyscy jednak zdobyli się na odwagę i z grupy tańca towarzyskiego tylko jeden mężczyzna zdecydował się zatańczyć publicznie ze swoją instruktorką. Za to młodzież zawładnęła całą sceną. Street dance, czyli w dosłownym tłumaczeniu taniec ulicy, to połączenie kilku nowoczesnych technik, między innymi hip-hopu, funky czy breakdance'a. Street dance jest bardzo wygodnym stylem tańca, niezobowiązującym do ścisłego przestrzegania zasad danej techniki. Każdy tancerz, ucząc się poszczególnych sekwencji, które potem interpretuje na swój sposób, tworzy własny i niepowtarzalny styl. Każdy powód do nauki tańca jest dobry.
Oglądając Step Up dwa i jeden, pomyśleliśmy z bratem, że chcemy się zapisać właśnie na hip-hop, a że nie było hip-hopu, a był street dance, to poszliśmy na to.
Udział w weekendowej szkole tańca był dla wielu osób nie tylko sposobem nauczenia się technik tanecznych.
Zajęciem takim, żeby na przykład nie siedzieć przed komputerem, ten się nie nudzić. To w weekendy mam wolne, ten, to sobie jeżdżę tańczyć.
Tancerze mieli widownię wypełnioną po brzegi, ich umiejętności przyszli obejrzeć znajomi i rodzina. Kolejna odsłona weekendowej szkoły tańca rusza w Szkole Artystycznej we wrześniu. Wcześniej jednak na Ełczan czeka wiele innych atrakcji. Od siedemnastego do dziewiętnastego lipca potrwa festiwal sztuk pirotechnicznych Ogień i Woda.
W ciągu trzech dni będziemy mogli obejrzeć najpiękniejsze, najlepsze polskie zespoły pirotechniczne, a także teatry ognia, teatry uliczne.
Atrakcyjnie zapowiada się jubileuszowe Mazurskie Lato Kabaretowe. Będzie to już piętnasta edycja Mulatki, na którą zgłosiła się rekordowa liczba trzydziestu czterech kabaretów. Nie wszyscy jednak będą mieli możliwość wystąpić. Do konkursu zostanie zakwalifikowana tylko połowa z nich. Nowi kabareciarze wystąpią obok znanych nazwisk.
Z gości zaproszonych zobaczymy Alosza Awdyjewa, Irka Krosnego, Krzysztofa Daukszewicza i kabaret Hrabi, jak również kabaret Moralnego Niepokoju i wszystkie niemalże kabarety, które zdobyły Grand Prix dotychczas na Mulatkach.
To wszystko od dwudziestego ósmego lipca do pierwszego sierpnia.